W 2006 roku był sobie program telewizyjny na takim kanale, nie wiem, czy pamiętacie, raczej starzy wyjadacze będą pamiętać, który nazywał się Extreme Sports. I była tam seria o koszykówce, która nazywała się Streetball Extreme Battle for Europe, gdzie generalnie grupa, powiedzmy w cudzysłowie, najlepszych streetballowców z Wielkiej Brytanii latała, jeździła, przepraszam, nie latała, jeździła sobie po Europie i grała, walczyła z reprezentacjami streetballowymi krajów. Między innymi byli w Hiszpanii, we Francji i również w Polsce, w Warszawie i w Krakowie. Dlaczego nagrywam ten materiał? Bo gdzieś ostatnio u Perły bodajże z Dzierżoniowa pojawił się post, jak on o tym wspominał i pomyślałem sobie, a wspomnę wam, może będziecie chcieli oglądać. Tym bardziej, że cała seria ogólnie dalej jest dostępna na YouTubie i można znaleźć bez problemu wszystkie odcinki, a znajdziecie tam takie legendy chociażby w Polsce jak Slasha, który występował właśnie przeciwko Streetball Extreme. Było tam kilku takich gości, którzy byli uważani za gwiazdy Wielkiej Brytanii. Był, pamiętam, młody skoczek taki, większość była oczywiście niejasnych, że tak powiem, ale był między innymi Snap, pamiętam, był Empo King, był jeszcze to tam Conman, było ich tam trochę naprawdę. No ale, o, Hopsy był, ale teraz zobaczmy sobie najlepsze wsady generalnie z tej serii, a wsady oczywiście będą w meczach, chyba że pokażą jeszcze Guy Dupuy, który urwał im cycę, jak go zobaczyli we Francji, jak grali przeciwko Slam Nation. Okej, jedną ręką alley-oop tutaj, trochę inne czasy. Patrzcie, Warszawa, tak? Nie, Kraków, Kraków, ale jakie boisko, jakie chamskie kosze. Plecak poster. Na obrońcy, oni mają dużo wsadów tutaj meczowych, no bo wszystko napierdzielali oczywiście w meczach, ale spójrzcie sobie na ten materiał i zobaczcie, jakie klasyczne wsady. Tu mamy rewersik, nie sugerujcie się, że kosze na przykład wyglądają na wyższe, niższe, bo całe proporcje w ogóle, niezły alley, naprawdę bardzo dobre podanie. Ach. I nie sugerujcie się proporcjami ekranu, bo są ogólnie jakieś takie splaszczone. No i jeszcze raz. Dwoma rękami, alley-oop z dystansu. No wiadomo, to miała być taka seria, która miała być de facto jakąś alternatywą dla amerykańskiego AND1, chociaż wiadomo, ciężko, żeby pobić AND1 czy Nautica, bo tam co się odpierdalało i ja się na AND1 wychowałem, to była istna masakra. Chociaż nie powiem, mieliśmy dwoma rękami mocno po odbiciu od parkietu. Tutaj Hopsy, o ile dobrze pamiętam, czy to jest Hopsy? Możecie mi poprawić. Niektórzy mogą kojarzyć lepiej nazwiska niż ja. Idziemy dalej. To jest Snap. I patrzcie, cały klip na razie. Klasyczne wsady. Dwoma i jedną. Ale mamy reverse windmilla. Ale muszę wam powiedzieć jedną rzecz. Że oni naprawdę napierdzielali w tych meczach. Naprawdę dawali radę. Czy kosze były wyższe, czy niższe. Po prostu chłopy wsadzali in game. Niezły reverse windmill w Warszawie, warszawskie boisko. Nice. Jest tu gdzieś slash? Gdzieś pewnie jest, gdzieś tu biega. No, może nie tak ściągnięte z góry do dołu, jakbym sobie to wyobrażał. 360, drodzy Państwo, in game. I patrzcie na piłki. Ciekawe, czy ktoś jeszcze z Was dzisiaj używa piłek Badena. Bardzo dobra firma. Chyba dalej produkuje piłki. No ale wiadomo, teraz w Polsce no to oficjalne piłki to są Molteny. No i jeszcze wiadomo, najpopularniejsze Spaldingi plus Wilsony. Strasznie zakurwił. W ogóle goście tak maltretowali czasem te kosze po wsadzie, czyli wieszali się, tarmosili i tak dalej, że jakby mi coś takiego w Błażowej zrobili, to bym orałbym nimi pole. Dobra. Tomahawk jedną ręką. On ma dużo tutaj. Tak, Hopsy? Pokażcie koszulkę. Czy dobrze pamiętam, czy nie? On ma dużo tutaj bardzo wsadów, ale łapy bolą od patrzenia na te metalowe kosze. Reverse alley-oop w Warszawie. Nice. Siatki takie, że o, patrzcie, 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 patrzcie. To dzięki niemu oglądacie ten materiał. Widzicie? Warszawa, cyk. I patrzcie, same legendy streetballa, a po środku właśnie Perła. Jako młody jeszcze szczur, pozdrawiam serdecznie. Patrzcie, ile oni lat są na tej scenie. Czasy się zmieniają, teraz wiadomo, nawierzchnie fibowskie i tak dalej. I szczerze, to były według mnie fajniejsze wsady, gdy generalnie grało się po prostu tam, gdzie się dało. Czy to był asfalt, czy to był tartan, czy to było cokolwiek innego, byle jakie kosze, niższe, wyższe. Po prostu grało się. Lizbona. I w ogóle jaki klimat mają te wszystkie boiska. No ładnie się tu wpierdolił pomiędzy ludzi, jak świnia w pomidory. Idziemy dalej. Czekamy, może coraz mocniejsze będą paczki. Znów alley-oop z linii 3 punktów. Wyciągnięcie z dołu do góry i dwoma rękami Warszawa, bo oni w Warszawie chyba grali z dwie gierki, o ile pamiętam. To jest jedna na tym boisku i była jeszcze ta druga, o ile się nie mylę. Okej, ciężkie podanie, ale jakoś to skleił jedną ręką. Kurde, szkoda, że nie miałem okazji. Nie no, to w sumie nie moje czasy, to 2006 rok to nie, ja dopiero zaczynałem wsady gdzieś się bawić 2000...
Tak naprawdę na poważnie 2009? Nice. Ale co by nie powiedzieć, patrzcie, jakie precyzyjne mają podania. Wszystkie są tam, gdzie powinny być. Nie, że jakoś za bardzo opada ta piłka, czy się unosi. Zawsze mają ładnie dograne do ręki. Jedna noga, klasyczny tomahawk. I to jest taka, nie wiem, taka OG, może nie koszykówka, taka OG streetballowa gierka, że jednak chłopy się starali i jednak coś z tą piłką więcej robili. Od deseczki. Od drugiego od deseczki? Czy drugi już wsadza? Nie, drugi już wsadza. To jest właśnie Ampo King. Myślałem, że jeszcze podanie sprzeda trzeciemu, ale nie. Warszawskie dzieciaki, oni pewnie teraz mają po 30 kilka lat. <laughs> Może tak? Nie. Nie, no tak, mogą mieć. Naprawdę kupę lat. No, wpierdolił się jak dzik w żołędzie. Elegancko. Dobra, zobaczymy, czy znajdziemy tu jeszcze paki, które nas w ogóle zaskoczą. No wiadomo, tutaj oczywiście <clears throat> pewna grupa społeczna musi wyrywać ogrodzenia i nimi tarmosić. Poster, o, chłop tutaj nawet w Berlinie nie sięgnął nadgarstkiem na to obręcz. Ładnie zakurwił. Fajnie, taki klasyczny tomahawk. Chociaż według mnie byłoby jeszcze lepiej, gdyby nie łapał tego kosza. Jedna ręka, jedna nóżka. Nawet tutaj nie skakał pod koszem. Lyon, czyli Francja, o ile się nie mylę. Kraków, to jest Snap. On, pamiętam, miał chyba z 16 czy 17 lat, bo w całej tej serii oni bardzo często wspominali, że gość jest 16 years old, 16 years old, czy jakoś tak po niemiecku, nie pamiętam po jakim języku. No to właśnie o. To właśnie on, Snap. Dobra, znów wejście pod kosz, ale tutaj widzę, niechętni panowie są do blokowania. No bo w sumie nie chciałbym mieć zgniecionej ręki pomiędzy piłką a obręczą. Dobra, lecimy sobie dalej. Okej, gruby zasuwa. Fajne podanie łokciem. No to już też gdzieś widziałem. I coś zrobi więcej? Dwoma rękami. Dwoma rękami, ale paka to paka. W sumie chciałbym teraz być w stanie regularnie robić sobie paczki właściwie w każdej sytuacji, gdy lecę sam na sam ze skoszem. Amsterdam, o, Amsterdam, no właśnie, to już wiem, gdzie to jest. Amsterdam, czyli Wenezuela. Ładnie. Generalnie wolałbym oczywiście te akcje wszystkie oglądać bez slow motion, bo wiadomo, slow motion się przydaje, jak jest coś robione więcej z piłką, żeby zobaczyć, co tam się właściwie z tą piłką działo, ale wolę zdecydowanie oglądać w normalnej prędkości, bo widać dynamikę akcji, jak szybko jest podana, jak ta szybko piłka leci do niego. No i tutaj lecimy jeden po drugim. No tu ładnie, tu ściągnął sobie już tak do ucha, ale wcale, zobaczcie sobie, nie mają takich absurdalnych zasięgów jak obecnie można trafić w świecie dunkingu. Większość wsadów jest tu kończona oczywiście delikatnie zgięte łokcie i nieco nadgarstki nad obręczą, ale nie ma na przykład takich wariatów, że ktoś tutaj łokciem nad obręcz by skoczył. Ogólnie jest to taka jeszcze ciekawostka sytuacja, że jak pojechali do Paryża i grali na reprezentację Francji, to reprezentacją było Slam Nation. No i jak zobaczyli po prostu Guy Dupuy, co on tam odpierdala i co on tam wsadza za plecami nad jakimiś kładami, przeskakiwał po 5 osób, to stwierdzili po prostu he's nice, he's the nicest one. Do dzisiaj pamiętam, nicest one. <clears throat> Czyli, że jest najbardziej owłosiony oczywiście, o to chodzi. Nie, bo lubił owłosionych Francuzów. Dobra, spójrzmy jeszcze raz. Podanie od deseczki, dwie ręce, mamy to. Chociaż i tak nieźle, że kosze są uchylne. Strasznie dalekie inbound pass, ale w ogóle gdzie jest obrona? Obrona to generalnie gdzieś śpi i jest w pizdu w innej stratosferze. To podanie, uff. No ale jak mu zajebiście podał, jak go jeszcze naciągło pod koniec. O, i takie wsady lubię. Raz, dwa. No. Miazga. Barcelona. Gdyby miała być tu moja żona, nazwałbym ją Barcelona. Ach, ta Franca <clears throat> Nie, oczywiście moja żona nie, moja żona jest super, ale tak się po prostu zrymowało. Nie wiem, czy wiecie, ja zawsze dobrze rymowałem, gdy bawiłem się ciepłym kałem. Dobra, w złym kierunku idzie ten materiał, wracamy do wsadów, alley-oop taki podany od dołu, delikatnie miękko. No obrońca też skończył, Jezu, jakby skończył obrońca tutaj, wiecie co by było? Plus 18 materiał, no ale obrońca też skoczył oczywiście i nie sięgnął. Podanie od parkietu, asfaltu do wsadu jedną ręką. Tutaj sam do siebie, nie, do kolegi, ale nisko mu podał, złapał to właściwie na ziemi. Ciekawe, czy to boisko w Warszawie dalej stoi, nie mam pojęcia. No ale And One jest zamazany, wiecie dlaczego? Bo generalnie tam był też And One Tour, bo też był Tour And One'a, to była konkurencja, więc musieli pozamazywać te wszystkie And One'y na tablicach. Fajny, bardzo fajnie tutaj naprawdę to wsadził, na zgiętym łokciu to skleił, bo inaczej by nie dał rady. Znów Warszawa, mocarny reverse. Zresztą tam w Slashim też pokazywał swoje wsady. I oni, pamiętam, wtedy powiedzieli, że potrafił wsadzać, tylko trzeba ich nauczyć robić to w meczach. Bo Slashim tam chyba jakieś wsady pokazywał właśnie po meczu. A tutaj widzę Hopsy już któryś z kolei reverse alley-oop tyłem i naprawdę przekozacko. Takie coś w NBA, no to grucha zwalona oczywiście i wszyscy posikani. No a tutaj w streetballu mamy już chyba, nie wiem, że też tyłem. Też tyłem? Nie. Też tyłem, ale generalnie przodem. Ale widzieliśmy już tu kilka, kilka takich reverse alley-oopów. Idziemy dalej.
Okej, ale w ogóle szkoda, że dźwięk muszę wyciszać, bo by mnie zagłuszyli, ale ten dźwięk tych metalowych siatek, ja pierdzielę, co ja na tych koszach ogólnie w życiu zdrowia straciłem, toż to szok. Naskok, lewa, prawa, ten młody 16-latek, snap, idziemy dalej. Znów klasyczny dwoma rękami, to jest Hopsy, to jest Hopsy, a ten, co robi te rewersy, on się nazywa... Jezu, jak mi wyszło. Wyszło mi z głowy, przypomnę sobie pewnie, jak skończę nagrywać ten materiał. No i znów dwie rączki, dwa punkty, wszystko się zgadza. No patrzcie, no wiadomo, no nie jest to Vince Carter, który pewnie by z tego robił 360 albo Windmilla, po prostu chłopy punktowali. No wiadomo, tam obrona dużo pozostawiała do życzenia, jak oglądałem całe te mecze. Zresztą oglądnijcie sobie cały ten program telewizyjny, a dla fanów wsadów polecam zobaczyć przede wszystkim odcinek z właśnie jak grali z Slam Nation. Jezu, miałem powiedzieć Dunk Elite. Tfu, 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 ale bym kurde gafę strzelił. Ale spójrzmy dalej, 360 jedną ręką. Także patrzcie, no Warszawa pozwoliła. Bardzo mi się podoba obrona tego gościa, co tam stoi pod koszem. Nic nie zrobił, nawet nie piernął, ani się ruszył, żeby mu zabrać tę piłkę. Zero, nic. Zero reakcji. Spójrzmy dalej, mieszanie, mieszanie, piłka za głową. No, nie wiem, jak on zmieścił tego alley-oopa, ale dograł lepiej niż 99% naszych podań w życiu. I to chyba tyle. Drodzy Państwo, taki krótki materiał, a ja Was zachęcam do oglądnięcia całej serii. Będziecie mieli co robić i poglądacie coś innego niż generalnie to, co widzimy na co dzień. Siemanko, siemanko.